Witam was wszystkich, mówi Zachajv, a dzisiaj zagramy sobie w Eyes the Horror Game. Jest to gra w stylu Slendera, tak więc będziemy musieli zebrać pewną ilość pewnych przedmiotów, konkretniej woreczków. Tak więc rozpocznijmy tę grę. Gramy na normalnym poziomie trudności. Przed czym tutaj uciekamy? Przed latającą twarzą. Tak więc może być ciekawie. Tych przedmiotów, tych woreczków właściwie, o właśnie takich jak ten. Mamy ich zebrać, jak widać, dwadzieścia. Oczywiście poziomy są generowane losowo. M możemy sprawdzać mapę. Chyba są generowane losowo, nie wiem, nie grałem w to wcześniej. Wystarczy najść na drzwi, aby je otworzyć. O, S C P mi się przypomina, jak widzę schody. No i zobaczmy. Trzeba być ostrożnym, żeby nic tutaj na mnie nie wyskoczyło. O! Dobra, drugi woreczek. Zobaczymy, jak wiele uda mi się ich zebrać. Będę do tej gry podchodził kilka razy. Na przykład trzy i zobaczymy, ile tych woreczków uda mi się zebrać po tych trzech razach. Halo, jest tu kto? Tylko ciemność. O! O, nie podoba mi się to. O Jezu, słyszę te dźwięki! Oh my god. Nie no, spokojnie, spokojnie, ja się tutaj niczego nie boję. Nie boję się żadnej latającej twarzy. O! Okna. O Jezus. Wiem, że tutaj na ścianach znajdują się oczy, dzięki którym można zobaczyć, gdzie nasz przeciwnik się znajduje. O, patrzcie, patrzcie. O, cztery woreczki, ładnie, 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 jak na początek. Ło, co to za chore miejsce. Pięć, sześć. A, dobry jestem, dobry, nie? Chcielibyście być tacy dobrzy jak ja. Może nawet jesteście. Tylko ja tego nawet nie wiem. Wow. So fucking scary. Tutaj jest oko. Dzięki temu właśnie będę mógł zobaczyć, gdzie znajduje się teraz ten potwór. Wlatuje właśnie na te schody. Na tamte, gdzie już wcześniej byłem, tak więc lepiej stąd spadajmy. Fuck, skąd ja tutaj przyszłem? Mam nadzieję, że nie będzie teraz takiej jump scenki i to na mnie nie wyskoczy. O Jezu! O Jezu!
O Jezu! O Jezu!
Widzieliście? To było tam właśnie. Yy, fuck.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Zbierzemy te woreczki. Nie boję się żadnej twarzy, która sobie tak lata. Tutaj już byłem? O właśnie, muzyczkę sobie puścimy. Tak mi się kojarzy, jakbym tutaj był. Teraz chyba chodzę w ogóle w kółko, pójdę sobie tędy na przykład. Tu jest... Tu nic nie ma. To jest tylko toaleta. Łazienka. O, jest woreczek. Hell yeah! Dziewięć! Cudnie. To teraz pójdziemy tędy. O. Chodźmy na dół. Co jest tutaj? Schowek beznadziejny. Paskudny. Dobra, wybieram środkowe drzwi. Halo? Woreczek. dziesięć. Ej no, naprawdę. Aż jestem... jedenaście! Oj, aż jestem zdziwiony. Jak mi się uda zebrać komplet za pierwszym razem, to się dość mocno zdziwię. Tutaj była ta drabinka? Przecież ja gram w to teraz pierwszy raz. Wow! Wow! trzynaście! Ma się te skillsy ze Slendera. Oj, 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 słyszę, słyszę, słyszę coś dziwnego. Dobra, czternaście. Jakby tak się pojawiło teraz przez te drzwi, to miałbym chyba przesrane. W tej grze przecież ogólnie chyba dużo łatwiej zginąć. Bo to coś sobie tak lata. I chyba wystarczy tylko, że nas dotknie. Tak widziałem na tych filmach. O! Tu tylko telewizor, nie boję się telewizora, w ogóle się nie boję telewizora, nie boję się... Ojej, no, no, no dobra, widzicie? Tak więc to było moje pierwsze podejście. Teraz rozpoczynamy podejście drugie. Okej. Zobaczymy, jak się uda tym razem. Dobra. To się teraz znajduje chyba gdzieś na górze. Ta istota. Dobra, jest woreczek. Mój woreczek kochany. Faj-, podoba mi się ta gra, podoba mi się naprawdę. O, tam potrzebuję klucza. O, to już jest ciekawe.
Polecam wam tę gierkę. Oczywiście link do niej zamieszczę w opisie. O fuck! Jakby było więcej mapek do tego, to by było naprawdę super. O Jezu, on się męczy. Nie obracaj się, nie obracaj się, nie obracaj się, fuck, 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 to jest za mną, to jest za mną, to jest za mną. Wiem, że zaraz mnie złapie. Wyjdziemy sobie stąd. O nie, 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 nie. To może tutaj wlecieć? A, patrzcie, zabije mnie teraz. Tam było to oko. Fuck, biegnij przed siebie. O, tum, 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 tum. O fuck! No i jak widzicie, nie jest łatwo, nie jest łatwo. Nie wiem, jak za pierwszym razem mi się tak dużo udało tego zebrać. No i ostatnie podejście. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. O, i od razu patrzcie, klucz, super. Klucz do tej piwnicy, tam są woreczki, pamiętacie? Tak więc na początek pójdziemy sobie właśnie tam. O ile tam nie będzie tego cholernego upiora. Gdzie teraz to by... Fuck you. Fuck, no naprawdę! Dobra, spadamy na górę. Ale wredna jest ta gra. Chciałbym na przykład zobaczyć, co tam się znajduje w tej... W tej piwnicy tam za tą bramką. Tam trzy chyba woreczki aż wcześniej były. Tutaj na pewno gdzieś będzie worek. Nawet nie żartujcie, że tutaj nie ma worka. Nie ma worka, no super. Okej, no to muszę iść tędy. Byłem tu? Weszłem tu już wcześniej chyba, tak? A tu... Wchodziłem przecież, no jasne, jestem głupi po prostu. Coś tak przeczuwam, że to jest gdzieś tu. Tum, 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 tum. Nie wiem, gdzie jest, ale lepiej spadać na dół. Lepiej teraz nie biegać. Na spokojnie, na spokojnie. Fuck! Naprawdę. Nie, biegniemy właśnie tędy. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Fuck, przecież mam klucz. Ale to mnie ściga wciąż. Czy to cały czas będzie teraz w piwnicy? Naprawdę? O, tędy. O! O tak. Gdzie to jest? O, patrzcie. Właśnie wylatuje na górę. A to bardzo dobry znak dla mnie.
Zdobyłem klucz do piwnicy i mam zamiar go wykorzystać. Dobra, to się bardzo przydaje. To będzie chciało teraz chyba cię tutaj wrócić, tak więc... Tak więc, gdzie teraz to było? O, to jest tu. Jest. Okej, mamy osiem worków. Chodźmy teraz na samą górę. Fuck, to jest tam. Dobra, więc spadamy stąd. No, szybciej. Szybciej, no, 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 szybciej. Szybciej. Właśnie, można się przecież schować, nie? Bo to tutaj chyba nie wleci. Dobra. Uwaga. Spadamy stąd. Cześć, szczurku. Fuck you! Okej, many. Tak więc na tym już zakończymy sobie ten odcinek. Najwięcej się mi udało tego zebrać, chyba dwanaście. Sprawdźcie, jak wam tutaj pójdzie, jeżeli chcecie oczywiście, no i możecie się tym pochwalić waszymi osiągnięciami w komentarzach. Tak więc żegnam się z wami, do następnego odcinka.